Dziś nie będziesz czyścić rynien, nie ma szans. I nie będziesz składać prania, na pomoc masz dziś nas. Daj rodzinie sobie pomóc spełnić twoje sny, bo dziś ty swoje dzieło stworzyć masz. Dziś nie możesz zmywać i zamiatać też. Twoja własna mama dzisiaj nie rozproszy cię. Kiedy będziesz głodna, to przekąski będziesz mieć.
A, a, a. Na twoim miejscu cofnąłbym się.
Dzisiaj nie masz obowiązków, więc w domu siedź. Dzisiaj autem nigdzie nie pojedziesz, syn za ciebie zgłasza się.
Nie, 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 nie.
Mama dziś ma czas dla siebie, więc maluj i już, bo dziś masz swoje dzieło skończyć tu.
Nic mnie już nie rozprasza. Uff, dam sobie radę.